Paweł on the beat, bitch! Hip hop. Hip hop, nigdy stop. Yeah. Mam czas na pierdoły, bo pozamykali szkoły. W klasie same głupie woły. W kielni mam kapitał spory. Ze mną dupa jest na story. Za jd nie mówię sory. Jestem do ruchania skory. W piwnicy mam z koksem wory. Jestem fit, jem pomidory. Mój siusiak jest całkiem spory. Cygany znów kradną tory. Twoja stara ma zad spory. Krecik już wychodzi z nory. Robię zaraz jej bachory. Na wszystkie węglowodory. O, yeah. Dobra nuta na swobodzie, ziomek. Wiesz, o co chodzi. Wiesz, o co biega. Ja sobie biegam, jak Usain Bolt. Yeah. To właśnie były me rymy, robię ciągle te zadymy, to jest ogień jak z benzyny, zaraz nim się poparzymy. Grałem kiedyś w koszykówkę, piłkę nożną i siatkówkę. Byłem również marynarzem, nurkiem wodnym i narciarzem. To co z nutą ma wspólnego, ja sam nie wiem, mój kolego, ale jedno wiem na pewno, jestem królem, ty to drewno. Mam czas na pierdoły, bo pozamykali szkoły. W klasie same głupie woły. W kielni mam kapitał spory. Ze mną dupa jest na story. Za jd nie mówię sory. Jestem do ruchania skory. W piwnicy mam z koksem wory. Jestem fit, jem pomidory. Mój siusiak jest całkiem spory. Cygany znów kradną tory. Twoja stara ma zad spory. Krecik już wychodzi z nory. Robię zaraz jej bachory. Na wszystkie węglowodory.